Okej, startujemy z kolejnym odcinkiem domowego zoo.
Gdzie jesteśmy? Gdzie jesteśmy? Kto zgadnie?
Ja właśnie odpływam, dosłownie i w przenośni. Jesteśmy w dżungli Kongo, w Afrykarium. <clears throat> Dawajcie znać, czy dobrze nas słychać, bo tu jest dużo dodatkowych dźwięków. Będziemy się starać mówić głośniej. trzydziesty siódmy odcinek, już dobrze pamiętam. Ja mam na imię Ania, ze mną jest kolega Marcin.
No.
<laughs> Witamy Was serdecznie, dołączajcie, lajkujcie, dawajcie znać co i jak, szykujcie pytania. Dzisiaj będzie, jeszcze raz powtarzam, o manatach. Widzicie te rumieńce? Raz, że temperatura, <laughs> dwa, że mogłam dotknąć noska. Ja po prostu chyba normalnie odpłynę jeszcze bardziej szybciej.
A jeszcze przypomnijmy, że dzisiaj o siedemnastej mamy specjalne wydarzenie, czyli Zoo i Dodo na ratunek o ochronie fauny w Azji, ale w kontekście koronawirusa.
A tak, zgadza się.
Także włączajcie się, siedemnasta dzisiaj, Facebook Zoowy.
Tak, właśnie wyjątkowo Facebook, tak? Nie na żywo u nas na terenie ogrodu zoologicznego, tylko online. Będzie na pewno warto. No i cóż, kochani, gorąco, wilgotno, bardzo, bardzo.
Bardzo, bardzo, bardzo.
Wierzcie nam, że naprawdę jest ciężko tutaj wytrzymać. Temperaturę wody właśnie dotykam.
dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem?
O, czad.
Miło.
Bardzo miło. Marzymy o tym, żeby skoczyć. Czy mogłabym?
Nie.
Czemu?
Bo to jest dla wyjątkowych osób tylko.
Aha, dla wyjątkowych osób, słuchajcie. I te osoby pływają tam sobie w środku. Poprosimy operatora, żeby może się zbliżył i zrobił zbliżenie właśnie na naszych wyjątkowych bohaterów.
Kto to płynie?
To płynie pani Link.
A, nasza duża dziewczynka.
To nasza największa samica.
A kto ją śledzi?
A śledzi ją Armstrong.
A, cwaniaczek.
<laughs> Będzie się działo.
To są jakie manaty, Marcin?
Karaibskie manaty.
Manaty karaibskie. One w naturze gdzie występują?
Tak jest. E, Floryda, Ocean Atlantycki od zachodniego wybrzeża po Florydę, Brazylię, tamte rejony.
Ja słyszałam, że właśnie szczególnie w Stanach Zjednoczonych zagraża im znowu człowiek. Bardzo często zresztą jesteśmy głównym powodem, dla którego gatunki wymienia-, wymierają.
Generalnie głównym powodem zagrożenia manatów to jest człowiek.
Właśnie.
Człowiek jest wszędzie zagrożeniem.
Słyszałam, że turystyka nieodpowiedzialna również powoduje duże spustoszenie. Kiedy one się gromadzą właśnie w wodzie płytkiej, to wtedy tam nagminnie turyści przypływają, podpływają nawet pod wodą, tak? Na motorówkach, na kajakach i zakłócają im spokój.
Tak. Wy-, wypadki jakby, e, przypadki spotkań manatów z, e, łodziami, z, ze śrubą tej łodzi są bardzo częste i są obszary już wytypowane, e, w tych rejonach, gdzie one się najbardziej gromadzą, gdzie jakby zabrania się wpływania, ponieważ bardzo dużo no, uszkodzeń albo śmiertelnych przypadków jest W starciu z łodzią.
Bo czy to jest zwierzę drapieżne, czy łagodne?
Nie, to jest zwierzę łagodne, ona unika, one unikają kontaktu z człowiekiem, one nie będą szarżowały, nie będą atakowały człowieka. No i przez to też się tak dzieje, jak się dzieje, że są częstym obiektem polowań przez ludzi. Niestety. No i, i przypadków śmiertelnych ze spotkaniem z łodzią.
Powiedz, ile mamy osobników tutaj w tym obiekcie?
Mamy dwa dorosłe samce, dwie dorosłe samice i jedno dziecko, które ma teraz, urodziło się dwudziestego trzeciego maja.
Baby.
Baby jest właśnie tutaj chyba nawet koło nas.
Mam nadzieję, że dobrze to widzicie.
Wraz nie. Jest, jest, wypływa tutaj.
I co, a już wiemy, czy to chłopak, czy dziewczyna?
E, to jest e, chłopczyk.
A, będziemy szukać imienia, bądźcie gotowi.
Nasz pierwszy, nasz pierwszy chłopczyk.
Niedawno były jeszcze dwa, prawda?
E, dwie dziewczyny.
I pojechały sobie.
I pojechały, zostawiły nas, niestety.
Niestety.
A gdzie pojechały?
Tak jest.
Pochwalmy się.
Pojechały do Francji, do ogrodu zoologicznego w Beauval. E, stosunkowo nowy ogród, bardzo dobre warunki. E, mieliśmy możliwość jakby oglądania tych warunków, w których one żyją, więc
Za twoimi nogami bardzo ciekawie coś wygląda. Możemy coś więcej powiedzieć właśnie na ten temat?
kolorowa dieta, kolorowa dieta. E, w okresie letnim świeża kukurydza, e, nie kolby, tak jak to ludzie robią, tylko takie łodygi. E, warzywa różnego rodzaju, osiem kilogramów w ciągu dnia plus dwa kilo marchewki.
Jeszcze raz głośno i wyraźnie, jaka ilość?
E, osiem kilogramów samych warzyw plus dwa kilo marchewki i około stu kilogramów sałaty.
Mhm. Jakiś przysmak?
No to warzywa na pewno.
Czy nie ma znaczenia?
Nie, warzywa na pewno są takim e, przysmakiem. Kukurydza, która przyjeżdża do nas świeża e, w tym okresie letnim. E, można, chyba można, chyba można, tak, tak, można to nazwać zielonką.
Można ją nazwać zielonką, tak jak właściwie kopytne, prawda? Mhm.
No i tam mamy jeszcze różne granulaty, które one preferują, które lubią i w, o godzinie dwunastej trzydzieści każdego dnia robimy z nimi taki mini trening, gdzie ludzie mogą sobie to zobaczyć.
Zapraszamy oczywiście.
E, zapraszamy oczywiście.
Mhm.
E, i, i te granulaty też biją taką popularność, jeżeli chodzi o e,
A w naturze czym się odżywia?
zielenina. Zielenina, tak.
Zielenina, czyli wegan.
Morska, morska, tak, morska zielenina. E, mogą na linii brzegowej, jeżeli jest mało pożywienia gdzieś w wodzie, mogą z linii brzegowej, nie wychodząc z tej linii brzegowej, e, mogą sobie e, pobierać ten pokarm.
To co, spróbujemy je troszkę
Tak, a w
E,
nakarmić?
międzyczasie bardzo proszę przedstawić naszych, nasze manaty, ale też podając wiek, bo wcześniej powiedziałeś, kto jest kto, ale tak jeszcze...
spróbujmy. E, e, tu mamy link, samicę, naszą największą samicę. Ona e, dwukrotnie u nas w ogrodzie już rodziła, jest to nasza najstarsza samica, ona ma teraz około trzynastu lat. Coś się zawstydziła i poszła. Ja spróbuję je tutaj może zwabić.
Ania, to ty może w międzyczasie opowiedz o tym, czy one się potrafią bronić przed zagrożeniami w naturze, bo o to pytają.
Nie. No tak właśnie, jak żeśmy wcześniej stwierdzili, to jest dosyć łagodne stworzenie, ratuje się ucieczką. Ja to się wcześniej pytałam Marcina, co by się stało, gdybym na przykład znalazła się w tej wodzie. Wiadomo, że nie wolno. No to usłyszałam, że Armstrong na przykład tak schowałby się najpewniej, wszystkie by się schowały.
Wszystkie by się schowały, tak. One by odpłynęły, dla nich coś, co zupełnie inaczej pachnie niż opiekun, no jest takim znakiem zapytania i zachowują się wtedy różnie. Z reguły odpływają.
Czyli węch mają dobry.
Nawet tutaj widzimy, tak, one się głównie tym węchem posługują, oczy tutaj nie mają znaczenia.
Mhm.
No widzimy, jak one na nas zerkają. Pojawił się ktoś nowy, pojawiła się, pojawił się obiektyw i one już taką niepewnością tutaj się...
Trzeba zachować ostrożność i dystans.
Tak, tak.
A słuchajcie, jeden z naszych widzów pyta o zęby i o możliwość gryzienia.
Mamy.
Czy gryzą?
Eee...
No i mamy ciekawostkę, prawda, związaną z zębami.
No nie, nas po palcach nie gryzą, dlatego że manaty mają zęby, mają ich dużo, bo do, od dwudziestu chyba sześciu do trzydziestu czterech e, i całe jakby uzębienie znajduje się w tylnej części e, i służy do rozdrabniania tych roślinnych pokarmów. A ewenementem takim u manata jest to, że on przez całe życie wymienia sobie te zęby.
No proszę.
Czyli te zęby, które są na froncie, jakby najbliżej przodu e, szczęki, e, w momencie, kiedy ulegają starciu, zamieniane są przez kolejne zęby.
Zamienione są przez kolejne. A to się nie dzieje podobnie jak u słoni?
Dokładnie. To się dzieje jak podobnie jak u słoni.
Bo właśnie, i to jest hit, słuchajcie.
Bo, e, bo jakby najbliżej takim żyjącym krewnym manata po biochemicznych badaniach białka e, dowiedziono, że jest właśnie, że e, najbliższym krewnym manata jest słoń.
Jest słoń, tak, zwierzę ląd i góralki.
Tak, no i góralki, jeszcze góralki, tak.
Tak jest, czyli zwierzęta typowo lądowe. Jak się dobrze przyjrzycie, to na kończynach można dostrzec nawet resztki, tak, takie drobne kopytka, szczątkowe.
Takie małe kopytka, szczątkowe,
Chociaż mamy do czynienia z typowym zwierzęciem wodnym, przystosowanym do życia w wodzie.
wodnym, w wodzie.
Stąd popatrzcie, jaka jest płetwa ogonowa, szeroka, działająca pionowo i w górę, w dół.
Ja tu zapodam trochę dzieciom jeszcze, żeby...
Tak, żeby jeszcze podpłynęły.
A słuchajcie, Patryk pyta się, pyta się o to, czy... Ojej, mi zginęło, słuchajcie. Aha, skąd bierzemy liście kukurydzy? No bo to jest ciekawostka, te pędy.
No mamy specjalną, specjalną uprawę tej kukurydzy i od okresu wiosennego do późnego lata, do w zasadzie do pierwszych przymrozków tą kukurydzę mamy, z tym, że e, późnym latem już tą kukurydzę magazynujemy w mroźni, e, po to, żebyśmy mogli ją podawać zimą manatom jako urozmaicenie tej diety.
Jasne. A wiadomo, czemu nie kolby? Bo w sumie my akurat właśnie uwielbiamy, prawda?
E,
No ba.
no, myśmy próbowali tutaj kukurydzę z kolbami, jednak no, No i to też chodzi o, o cukry, o
Mhm.
Kalorie.
Myślę, że tak.
kalorie, więc to trzeba też uważać z tym.
Myślę, że tak.
A tutaj też dzieciaki z buziaczka pytają, czy manaty wyskakują z wody.
Nie, manaty są ostatnimi zwierzętami, które wyskoczą z wody. To się nie zdarza.
To nie jest, to nie jest
Ale podczas
One, e,
delfin.
treningu całkiem nieźle je wyćwiczyliście.
e, tak, one, one sobie wychodzą jakby na tratwę, i, e, i, e, ale nie opuszczają tego środowiska wodnego. One tylko wyciągają głowę tutaj na front e, i, i nic więcej. Nie wyskakują ponad wodę.
Powiedz mi, mam włożyć do wody tą sałatę, czy położyć tutaj bardziej z brzegu?
E, mm, spróbujmy położyć tu, ale nie wiem, czy ona będzie chciała się... A może, może, może. Uwaga, uwaga, jest, jest, poszło.
No i mamy pytanie od Flory. Czy to prawda, że, przepła- że przed płetwami matki przytrzymują młode, żeby nie odpłynęły?
E, prawda, i tu myśmy obserwowali e, Abel, e, nasz ostatni młody, e, ona bardzo jej się uaktywniły instynkty macierzyńskie e, i ona strasznie tego małego pilnowała, trzymała w, w tych płetwach swoich, w rączkach, nie wypuszczała, cały czas podpływała z nim do powierzchni, żeby sobie nabrał e, powietrza, więc to tak widać było, że ona bardzo dużo obsługuje to dziecko tymi przednimi kończynami.
Marysia pyta, ilu opiekunów zajmuje się manatami u nas w zoo.
Czterech opiekunów jest.
Razem z tobą.
Czyli...
Mła, czyli ja, e, tak, Dominik, Maciek i Emiliana.
<laughs> Czyli Marcin. Cudowna ekipa, słuchajcie. Pierwsze młode, które się u nas urodziło, z tego co pamiętam, to musiałeś nieźle wokół niego biegać, prawda?
No niestety okazało się, że mama nie za bardzo chciała się zająć dzieckiem, w związku z czym rola matki przypadła opiekunom. No i trzeba było kilka razy dziennie z butelką mleka przybiegać i karmić dziecko.
A karmiłeś je z brzegu czy w wodzie?
E, ono miało specjalny kojec zrobiony e, i w tym kojcu uczyliśmy malucha e, karmienia. E, I w przypadku Lawi, e, naszej pierwszej samicy, która się urodziła i wymagała takiej opieki, e, ten proces był taki dosyć trudny, bo no, to było nasze pierwsze dziecko, my się dużo uczyliśmy wtedy.
Pierwsze nasze.
Pierwsze nasze dziecko. No to było nasze dziecko, bo myśmy odchowali to dziecko.
Uwaga, uwaga, lider wśród fanów, Paweł.
E,
Cześć, Paweł. Pyta, jak długo manaty wytrzymują pod wodą bez nabierania powietrza.
e, no manaty przy takich okresach drzemki, odpoczynku spokojnego jakby trybu pływania to do piętnastu minut myślę, że mogą wytrzymać. Tak podają niektóre źródła. To jest maksymalny czas, który źródła podają, jeżeli chodzi o wytrzymanie pod wodą.
Mhm. Powiedzmy o spaniu, bo to jest ciekawe, prawda? Co się dzieje z oddechem?
No wstrzymuje się, zwalnia się ten oddech i one, no z reguły tak.
Bo one śpią na dnie leżąc.
I mamy tutaj takie, tu są takie po lewej stronie widać specjalne platformy porobione i tam manaty bardzo lubią spać, odpoczywać. I to tak jak u zwierząt wszystkich wodnych, ssaków, część półkuli, pół, pół półkuli sobie odpoczywa, śpi, druga półkula czuwa nad czynnościami życiowymi.
Agnieszka pyta, dlaczego dwa manaty musiały pojechać do Francji?
No na tym polega hodowla w ogrodach zoologicznych. Tą populację trzeba jakby dobrze rozłożyć po, po wszystkich ośrodkach hodowlanych, tudzież ogrodach zoologicznych.
Na wypadek, gdyby, nie daj Boże, coś się gdzieś stało, prawda?
Na wypadek, gdyby, tak, dokładnie. No, no niestety manat jest też zwierzęciem bardzo zagrożonym, więc e, no, ta populacja w środowisku sztucznym e, no, powinna być dobrze zachowana i genetycznie ta pula powinna być dobrze utrzymana.
Mhm. A teraz pytanie, jak grubą skórę mają manaty, pytają widzowie.
Około chyba dwóch do trzech centymetrów, myślę, że to jest najgrubszy.
A jaka jest w dotyku?
Hmm.
Do czego byś porównał?
Trudno jest do czegokolwiek porównać.
Bardzo miłe.
O, proszę.
Dotknęłam jednym paluszkiem dzisiaj, słuchajcie, jest tak lekko chropowata, ale delikatna.
Tak, delikatna. To nie jest taki typowy papier ścierny.
Przemek, Przemek pyta, czy manaty rozpoznają swoich opiekunów.
Nie, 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 nie.
E, one rozpoznają swoich opiekunów i e, kiedy do nas jakby te, te pierwsze nasze kontakty, e, i one musiały, no to był problem, no bo one musiały nas poznać. E, natomiast potem widzieliśmy różnicę, jeżeli się pojawiła w obrębie basenu zupełnie obca osoba, której one nie znały, no to oczywiście podpływały z takim e, dużym dystansem i zaglądały, a kto, a po co, a czemu on inaczej pachnie. E, tak się zachowują manaty. No zresztą tutaj widzimy, że one też tak się zachowują, nie pchają się całym stadem, tylko jakiś lider tutaj podpływa i to chyba jest a, lingowska, tak mi się wydaje, że tutaj jest koło nas najczęściej. E, I ona tak zagląda z zaciekawieniem, co tu się dzieje.
Pytanie e, dosyć ciekawe, czy manaty są jednobarwne, czy też na przykład są ciemne, brunatne, jak foki czy morsy?
E, Z reguły jest to jeden kolor, on się tam może kilkoma tonami czy jednym tonem odcienia różnić, natomiast one w naturze normalnie pokrywają się glonami i to bardzo ładnie widać e, u Link teraz na tym ogonie tutaj z tyłu.
No właśnie. To ciemne.
To, to ciemna plama to są glony, więc e, czasami ludzie mogą to odbierać jako zupełnie inny kolor, a to jest po prostu glon, który osiada na skórze tego zwierzęcia.
Czasem mogą być jakieś odmiany barwne jednak, prawda? Tutaj no...
Te białe plamy, które one mają, to są jakieś zadrapania, które powstały w wyniku ocierania się o skały, e, jakiś tam przepychanek.
A.
To, to nie jest jakby genetycznie uwara-,
Ich barwa jednak, okej.
Ale to jest też normalne, prawda, u nich.
tak. Tak, tak, tak.
To nie jest nic nadzwyczajnego.
W środowisku naturalnym często właśnie można zaobserwować na ciele jakieś zadrapania, jakieś blizny.
Można. Mhm. I tutaj widać nawet, no to u wszystkich zwierząt te blizny są widoczne, no tak jak u człowieka, no też, no chyba nie ma człowieka na ziemi, który gdzieś tam e, nie ma jakiejś małej szramy blizny.
Mhm. Tak. Idealnego.
No chyba Armstrong ma najmniej tych blizn, chociaż on gdzieś tam ma pod brodą jakąś tam taką małą.
A Anna pyta, jak żyją w środowisku naturalnym? Czy łączą się w pary na całe życie, czy w stadach?
Z reguły to są, e, to są samotnicze zwierzęta. Najczęściej można spotkać e, matkę z cielakiem, e, czyli z małym manatem.
E, natomiast e, one w poszukiwaniu cieplejszych e, areałów wodnych e, potrafią się grupować do kilkudziesięciu, nawet bodajże tam gdzieś czytałem w niektórych źródłach do dwustu sztuk e, i razem tam potrafią funkcjonować.
Mhm.
A słuchajcie, ciekawe pytanie. Marysia się pyta, czy nasze manaty nie boją się naszych kaczek dziwaczek królowych drugiego planu?
E, Królowe drugiego planu, planu były pewnym, w pewnym momencie problemem, ale manaty jakoś nauczyły się z nimi tutaj kooperować. No i w tej chwili jest okej, ale no jest też po części konkurencja, ale kaczki jakby już deczko ustąpiły i nie są jakoś bardzo nachalne.
Bo to jest konkurencja pokarmowa, prawda?
No natomiast te początki były takie dosyć trudne, ale potrafią ze sobą kooperować.
No, musicie pamiętać, że w naturze manaty spotykają się z różnymi gatunkami, także czemu by i nie z kaczkami u nas na przykład.
Tak jest.
To co? Następne pytanie. Jak długo żyją manaty?
Do około trzydziestu czterdziestu lat, chociaż gdzieś tam też w niektórych źródłach czytałem taką informację, podawali wiek pięćdziesięciu lat.
O!
Czyli to zwierzęta długowieczne.
Mhm. A jeszcze inaczej, są jeszcze inne nazwy na manaty, poza właśnie manaty?
Długowieczne. E, no, no, no jest tych nazw kilka. Błędną nazwą na przykład jest krowa morska.
Albo syrena.
To, to, albo syrena. No to takie nazwy gdzieś tam w środowisku e, funkcjonują. To są błędne nazwy. Syrena prawdopodobnie wynikła z tego, że w dawnych czasach gdzieś żeglarze, którzy e, nadużywali pewnych trunków, e, mogli widzieć, e, na przykład, mogli widzieć e, w manatach e, coś, co jest
Rum.
Po wielu miesiącach podróżowania.
podobne do kobiety. Tak, może im tam się coś, no właśnie.
Tak jest, pomieszało. Krowa morska ste...
I tak powstają stereotypy i fake newsy.
Krowa morska już nie żyje, wymarła.
Tak jest, Stellera. Wymarła dzięki oczywiście nam znowu, prawda?
Tak, ludzie znowu się przyczynili do tego, że krowy morskiej już na tym świecie nie ma.
I jeszcze pozostaje diugoń.
Diugoń, ale to nie jest manat.
Diugoń. Tak jest, ale bardzo do niego podobne.
Tak, to jest jakby podobny, ale trochę się różnią w budowie.
Chcecie zobaczyć rzeczywiście różnicę, to zapraszamy do ogrodu zoologicznego. Przy wybiegu mamy panel edukacyjny, gdzie jest wszystko dokładnie tak wyjaśnione.
Tak, i tam przy panelu jest chyba. Mhm. Jest opisane.
Jest pokazana krowa Stellera, była naprawdę gigantyczna, olbrzymia.
Była.
Właśnie diugoń i manat.
To przy czym manaty też nie są takie małe. No, krowa była dużo większa, bo dorosły manat gdzieś tam była największy, zważony, zmierzony e, tysiąc sześćset kilogramów.
Nie, no nie są, oczywiście, że tak.
Coś koło tego, tak, tysiąc pięćset z haczykiem. Pytanie padło też, jak długo trwa ciąża u manatów, czyli jak długo tego maluszka mamunia nosiła w brzuchu.
dwanaście trzynaście miesięcy.
Czyli ponad rok, słuchajcie, no.
I potem się pojawia takie małe baby.
Także szacun dla mam e, manatów.
I rodzi się w zbiorniku wodnym, prawda?
Rodzi się w zbiorniku, w środowisku wodnym się rodzi, a natychmiast po porodzie podpływa pod powierzchnię, łapie sobie powietrze.
Nie na brzegu.
Natura tak to wszystko uwarunkowała, że to działa jak szwajcarski zegarek.
O proszę. <laughs> Ciekawe pytanie w ogóle, jestem ciekawa, Marcin, czy odpowiesz. Lenka pyta, po czym można poznać, w jakim humorze są manaty?
A.
Po czym poznajesz, że Armstrong dzisiaj wstał lewym kopytkiem?
Po oku.
<laughs> Po lewym czy po prawym?
A po obu. On ma tak specyficzny, specyficzną mimikę, że tak powiem, twarzy, że po nim widać od razu, że jest albo w sosie, albo tudzież nie.
A jak nie jest w sosie, to co robi?
No, no, no dziwnie się zachowują, przede wszystkim się też inaczej zachowuje w basenie w stosunku do innych manatów, jest taki trochę bardziej pobudzony, inaczej pływa, no po, po nich to widać, no.
Mhm. A to ciekawostka.
To się czyta jakby po całym ciele to, to zachowanie.
He- Hela teraz jeszcze dopytuje, jak długo młode pozostaje z matką, jak długo matka karmi?
Do osiemnastu miesięcy e, może być z matką, dwuletnie ciele już jest takie samodzielne.
O proszę.
Zwróćcie uwagę, jak zamykają się nozdrza. To jest fajny mechanizm. Jak wypły...
Teraz się powinno otworzyć.
teraz, teraz są zamknięte, tak, bo wzięła oddech przed momentem.
Zaraz otworzyć?
Nie, nie.
Nie, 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 nie
Ale nie,
Przed
otworzy.
jedzenie było ważniejsze.
chwileczką.
Jedzenie było ważniejsze.
No tak, oddech
Otwierają się dziurki,
Tak.
jest mniej ważny.
a potem się zamykają.
Mateusz pyta, który zmysł jest najlepiej rozwinięty? Słuch, wzrok. Co u manatów najlepiej działa?
E, chyba to węchowe. Wzrok jest taki bardzo...
Węchowe jednak. To widać po oczach zresztą, prawda?
Tak, te oczka są bardzo malutkie, takie niemrawe.
Tutaj. Mhm. Czy wydają jakieś dźwięki, pyta Hela.
Bardzo dużo gadają. Oczywiście tych dźwięków nie słyszą, no nie wyglądają, ale bardzo dużo dźwięków wydają.
A nie wyglądają.
E, jakby zanurzyć ucho w wodzie, to tam cały czas trwa jakaś dyskusja, debata. Nie, natomiast zwiedzający od strony jakby tej e, ścieżki, no przez tą grubą szybę, no tych dźwięków nie wyłapią. Natomiast jeżeli się e, jest w wodzie, to te dźwięki bardzo ładnie słychać. One tak skrzeczą, skrzypią, piszczą, to tych dźwięków jest mnóstwo.
Pamiętajmy, że w wodzie dźwięki inaczej się rozchodzą, więc...
Tak, tak. Mhm. I mamy oddech teraz.
O
To
Otworzyły się
właśnie.
jest, no.
nozdrza, już się zamknęły.
Marysia się pyta, czy pomagacie przy porodzie w jakikolwiek spoku- sposób
I do baru.
Nie, poród się odbywa
jako opiekunowie.
Naturalnie.
naturalnie.
Mhm.
Przypominamy o zakazie dokarmiania.
Absolutnym.
Jak zwiedzacie tutaj i manaty, ale też inne wybiegi, inne zwierzęta, to pamiętajcie, że mamy bardzo dobraną, wyselekcjonowaną żywność, sprawdzoną z pewnego źródła i każde dokarmianie grozi później poważnymi konsekwencjami dla zwierzęcia.
Mhm. Niestety.
Dużo niepokoi nas właśnie takie zachowanie, więc zwracajcie uwagę również sami innym, tak?
Tak, dokładnie.
O tym mówi regulamin, więc to jest wszystko.
Zawsze w regulaminie jest to napisane, więc samemu można podejść, zwrócić uwagę. Jeżeli nie ma reakcji, to możemy...
To co, jakieś ostatnie pytanie? Słuchajcie. Zanim wam przypomnimy, że dzisiaj o siedemnastej transmisja na żywo, spotkanie Zoi Dodo na ratunek. Będzie o koronawirusie i o ratowaniu zwierząt w Azji. Oglądajcie koniecznie, łączcie się.
Ja tylko dodam jeszcze, że przez okres wakacji mamy specjalną ofertę wakacyjną. Możecie z naszymi edukatorami, specjalistami zwiedzać Afrykarium od zaplecza. Bardzo ciekawe to jest oprowadzanie, wiem od koleżanki, ale również możecie, jeszcze nie byłeś?
Ja nie byłem.
O, wstydź się. Możecie również skorzystać z oprowadzania po terenie ogrodu zoologicznego. Mamy trzy różne tematy do wyboru. Wszystkie szczegóły na stronie internetowej i na naszym profilu facebookowym. Także przybywajcie, pamiętajcie o zasłanianiu ust, pamiętajcie o trzymaniu dystansu i cóż, do zobaczenia następnym razem. Pa,
A dzisiaj o
Pa!
pa!
siedemnastej włączajcie Facebooka o
<laughs>
Pa!
siedemnastej. O siedemnastej!